Trzy tygodnie daliśmy radę, moi drodzy. Przeżyliśmy trzy tygodnie w schronie. Da się to zrobić. Ach, szczęśliwym trafem wzięliśmy ze sobą radio. Możemy posłuchać muzyki, wciąż grają jakąś muzykę, prawda? Zjadłaby coś. Yy, Mary Jane czuje się już zdrowa, prosi, żebyśmy znaleźli coś do picia. Jest, nie jest... Okej, okay, czyli tylko Dolores, yy, ta, Mary Jane zostaje yy, głód i pragnienie, a reszta nie. Więc okej. Pyk, pyk. Mm, nie, czekamy dalej. Naszego radio słychać jakieś odgłosy, ale ukryte są za warstwą zgotu. Coś pokombinujemy, coś z radiem, może uda nam się znaleźć właściwy kanał. Jest tylko jeden właściwy kanał podczas koronaferii. Maku, zapraszam. To było bez sensu. <laughs> Tak czy siak, to może być jakaś ważna wiadomość, a wręcz przeciwnie. Posłuchajmy jak najbardziej. Mary Jane jest dalej głodna i Ted i Dolores żyją, póki co nie potrzebują niczego, więc zarobiście. Dobra, yy, rozporcjujmy tutaj zapasy, oni nie potrzebują i Mary Jane tylko jest głodna. Więc damy jej tutaj, yy, prawda, jedzonko. Gdy Mary Jane wróciła z poprzedniej ekspedycji, nie podzieliła się z nami informacją, że gdzieś po drodze lekko się zraniła. Nie było to problemem, aż do teraz. Wygląda na to, że w ranę wdała się infekcja i Mary Jane jest dość w kiepskim stanie. Musimy jej pomóc z siekierą. Pomóżmy jej siekierą. Skoro się da, to spoko. dwudziesty trzeci dzień kwarantanny. I żyjemy. Zarąbiście. Nie wiem co z Timim, bo to mnie trochę niepokoi, że go tak długo nie ma. Miejmy nadzieję, że gdzieś tam sobie żyje i daje radę. Yy, pragnienie i pragnienie głód. Dobra. Gdy Mary Jane zobaczyła siekierę, źle zrozumiała nasze zamiary i próbowała czym prędzej wykuśtykać ze schronu. Na szczęście szybko ją dopadliśmy i raz, dwa oczyściliśmy jej ranę za pomocą nagrzanego ostrza siekiery. Aha, w taki sposób. Tu już mówię, jest rozporcjowane, więc super. Yy, na razie nie. Tajemniczy głos w radiu ucichł już chyba na dobre. Po serii wrzasków i łomotów nastała nagła cisza. Tuż przedtem jakaś kobieta wyrecytowała swoje pełne imię i adres. Mieszkała w naszym miasteczku. Może sprawdzimy, czy zostawiła w domu jakieś zapasy. Jej się już chyba nie przydadzą. Sądząc po odgłosach, zażarł ją żywcem jakiś kosmiczny potwór. No więc nie będziemy próbować, no bo skoro kosmiczny potwór ją zjadł, to grozi też nam, więc lepiej nie. Mary Jane pragnienie, a Ted głód. Mm. W sumie Dolores jest w dobrym stanie. Ja bym zaryzykował. Wysłałbym ją na tą ekspedycję, czemu nie? Gdy bomba atomowa starła naszą okolicę z powierzchni ziemi, wydawało się nam, że telefony to już zamierzchła przeszłość. Jednak wygląda na to, że budka telefoniczna po drugiej stronie ulicy jakoś przetrwała wybuch, a teraz słyszymy, że dzwoni telefon. Powinniśmy wysłać kogoś, by odebrał? Dolores, to jest twój moment.
Działaj. Dzień dwudziesty piąty. Gdy odebraliśmy telefon, usłyszeliśmy wyraźne westchnienie ulgi ludzi po drugiej stronie. Rozmówcy przedstawili się jako ocalali z pobliskiego miasteczka Hill Valley. Tak chyba to się czyta, nie wiem. Niestety po krótkiej wymianie informacji sygnał się urwał, coś musiało się popsuć po ich stronie. Mamy nadzieję, że odezwą się do nas ponownie. Mary Jane nadal jest zmęczona, dajmy trochę czasu na odzyskanie sił. Mary Jane jest zmęczona, Ted jest najedzony. Dolores nie wydaje się zatroskana. No czyli wszyscy są w porządku, tak? Dolores, Ted strudzony i no i zarobiliście. Wszystko się układa. Dolores. I pójdzie sobie z... Dajmy ją z, z karabinem, a co tam? Kobieta jest już dorosła, prawda? Więc pójdzie. Nic jej się nie stanie, mam nadzieję. Dzień dwudziesty szósty. Zostaliśmy strudzenie, pragnienie, zmęczenie, głód. Dobra, czyli tak, Ted. Ted, kuźwa, no i znowu zapomniałem. Boże święte, pragnienie, a Mary Jane głód. Kończy nam się powoli woda. Więc mam nadzieję, że Dolores przyniesie wodę. Głos w radiu ucichł, ale transmisja wciąż jest nadawana. Z głośników dochodzi brzęczenie, pikanie i jakieś szepty, plus odległy dźwięk harmoniki. Kto to nadaje? Brzmi jak nie z tego świata. Może odpowiemy, ale czy w ogóle nas usłyszą? Spróbujmy, może to są jacyś ratownicy czy coś. Dzień dwudziesty siódmy, moi drodzy. Żyjemy dalej. Mary Jane jest spragniona. Dobra, damy jej piciu. Odwiedził nas jakiś domokrążca razem ze swoim marnym worem. Dał nam propozycję nie do odrzucenia cały worek w zamian za jedną puszkę zupy. Torba jest szczelnie zamknięta, a handlarz rzuca groźne spojrzenia. To prawdopodobnie jest kot i ogólnie by się przydał, ale w sumie to jest dobry pomysł z kotem. No ja bym jednak poczekał sobie. Jak chcę, to przyjdziesz raz. Dzień dwudziesty ósmy. Cztery tygodnie daliśmy radę, przeżyliśmy. Z tego co wiem, Ted jest głodny. Tak, i Mary Jane nic. Dobra, okej. Dzień dwudziesty dziewiąty, zaraz będzie miesiąc. Miesiąc czasu przeżyjemy. Będzie sukces. Zmęczona Mary Jane to poirytowana Mary Jane. Miejmy nadzieję, że za parę dni wypocznie. I Ted jest najedzony, jedyne czego pragnie to kropel wody. Na razie mu darujemy tą wodę, bo mamy jej mało, a on nie jest jakoś bardzo e, spragniony, nie jest odwodniony jeszcze, więc go trochę podtrzymamy. Na sposobem urozmaicenia naszej zupnej diety, gdy z przemyśleń wyrwało nam się pukanie do drzwi. Goście okazali się być grupą ocalałych w dość marnym stanie. Wszystko, czego pragnie, to odrobina wody, jedzenie i przynajmniej trochę bandaży. Dajmy zupę, tak? Podzielmy się. Bądźmy dobrymi. Yy, prawda? Społeczeństwo musi być solidarne w tym czasie ze sobą, prawda? W tym trudnym czasie. Aha, oni nam nic nie dali, tak? Myślałem, że jednak coś dostaniemy tam od nich, ale dobra. Ale tak jak mówię, bądźmy solidarni. Trzeba się czasami dzielić, a że zupy mamy trochę dużo, więc nie zaszkodzi nam. Naszym gościom z wdzięczności odjęło mowę. Goście wkrótce nas opuścili, by szukać jakiegoś bezpiecznego schronu w ruinach naszego miasteczka. Mamy szczerą nadzieję, że im się ułoży. Superowo. Zostały nam dwie zupy, czy tam dwie i pół. Odwodnienie jest u Teda i pragnienie, głód jest u Mary Jane. No zostało nam mniej niż jedna butelka wody cała, więc Może być ciężko. Damy im środek owadobójczy, bo tylko to mamy, więc proszę bardzo, myjcie się tym środkiem owadobójczym. W sensie są w stanie się popryskać. Dzień trzydziesty pierwszy, także moi drodzy, przeżyliśmy miesiąc przynajmniej w tym, w tym schronie. Jest sukces, damy radę, damy radę. Da się, da się przeżyć. Jak to tutaj wygląda? W ogóle gdzie jest Dolores? Gdzie jest Dolores? Nie ma jej. A ja jej potrzebuję, jak... nie powiem co. Weszli. Kto, albo ktoś wrócił. Dolores wróciła z wodą i zupą. No mówię, to jest złota kobieta. No złota kobieta. Dwie wody, jedna kłódka i no karabin zepsuty, ale mamy dwie wody. Zarąbiście. Dzień trzydziesty trzeci kwarantanny. Ted pójdzie na ekspedycję. Liścik, który znaleźliśmy dziś u progu schronu, był zaskoczeniem dla nas wszystkich. Autor listu jest nam nieznany, ale kimkolwiek jest, pisze, że obserwował nas od jakiegoś czasu i wierzy, że jesteśmy porządnymi ludźmi. Prosi, byśmy wysłali jednego nieuzbrojonego reprezentanta naszej grupy na zebranie dziś wieczorem. Ted, to jest twój czas. Ty jesteś w sumie zdrowy, tylko strudzony, więc czemu by nie? Yy, tak, Ted na ekspedycję. Damy mu przewodnik młodego skauta. Niech z niego skorzysta bardzo dobrze. Dzień trzydziesty szósty. trzydzieści osiem. I Dolores jest chora. Oj, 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 w środku znaleźliśmy niewinnie wyglądającą butelkę wody, więc postanowiliśmy się napić. Myśleliśmy, że nam się poszczęściło, ale ten prezent był kompletnie do niczego. Woda była zatruta albo radioaktywna. Trochę nam teraz niedobrze. Mary Jane jest wytrzymała, ale teraz jej obrażenia wyglądają zbyt poważnie. Musimy coś zrobić. Dolores narzeka na to, że nie może się wyspać. Dolores się rozchorowała. Mamy dwie kobiety w schronie, które są chore. I to jest problem. I to jest problem. Mary Jane pewnie postanowiła zrobić to samo co Timmy, czyli się wkurzyła i poszła. Pożegnalny liścik zawierał sporo pretensji oraz informację, że przenosi się do Kanady, gdzie mają lepszy system opieki zdrowotnej. No to powodzenia. Jest głodna, dobra, damy jej zupę. Miejmy nadzieję, że wróci Ted. Dzień czterdziesty pierwszy. Okej, ktoś przyszedł, ktoś wrócił. Ted, miejmy nadzieję, że to Ted. Ted wrócił. Jest strudzony, jest głodny, ale mamy apteczkę, dzięki której możemy uratować Dolores. To się dzieje, moi drodzy. Plus jedna zupa. Wrócił poradnik młodego skauta. Dwie wody, apteczka, maseczka, ma, maska przeciwgazowa i siekiera. Matko boska. Tak jak Dolores to złota kobieta, tak Ted to jest kuźwa mistrz po prostu. Dzień czterdziesty trzeci, to trwa tyle czasu, masakra, nie spodziewałem się tego, serio. Dzień czterdziesty czwarty, ktoś puka do naszego schronu.
Wykonaliśmy dwa zadania. Wyślij kogoś na spotkanie z grupą ocalałych. Nawiąż kontakt z innymi mieszkańcami pustkowia. Zarąbiście. A nowe zadania to użyj kart, by wojsko namierzyło twoją lokację i złap siekierę i pomóż grupie ocalałych budować obóz. Rodzeństwo znów nas zawitało, tym razem z prośbą innego rodzaju zamierzającą budować... O, akurat o tym mówiłem. Obóz w okolicy. Yy, pomóżmy, bo takie mamy nawet zadanie, więc jak najbardziej trzeba pomóc. Dajmy mi siekierę. Dzień czterdziesty piąty. Yy, jak tutaj wygląda sytuacja? Pragnienie głód i głód, dobra. Głód, pragnienie głód. Okidoki. Mamy jedzonko, tylko zupa się kończy właśnie, to jest to. Udajmy się do sąsiadki, może nam coś da. Potrzebujemy, prawda, zupy i tak dalej, więc jak najbardziej. Strzały słyszałem. To chyba, to chyba niedobrze. Poszliśmy, zdobyliśmy co trzeba i wróciliśmy. Ci ludzie na pewno sobie poradzą prawdopodobnie. No i oj, karabin nas nie ratuje, niestety. Dzień czterdziesty siódmy, jak my, jak my przeżyjemy, jak my przeżyjemy tutaj pięćdziesiąt dni, to będzie coś. Serio, to będzie coś. Ja się spodziewałem dwóch tygodni, myślałem, że będzie ciężko. No i złota kobieta pójdzie na, na ekspedycję i damy jej tutaj do wykorzystania... Yy... Kurde, przeklikałem. Maskę przeciwgazową. Proszę bardzo. Niech idzie z masce, zobaczymy, co tam ciekawego przyniesie. Może jakaś zupa. Przydałaby się. Dzień czterdziesty ósmy i dalej jest Ted. Dzieci już nie ma niestety. Dzień pięćdziesiąty. Udało się chyba. Tak jest. Ted żyje. Dzień pięćdziesiąty zaliczony. Masakra po prostu. Jak to wygląda sytuacja? Jest głodny. No dobra, dajmy mu zupę i już mamy po zupie. Głos otwiera drzwi wolności, dobiegł nas za drzwi schronu. Nie jesteśmy pewni, kto podaje się za rzecznika prasowego wolności, ale z odgłosów wynikało, że jest ich chyba cała grupa, być może uzbrojona. Ktoś, kto przedstawia się w taki sposób, zapewne nie miałby oporów, by zamordować kogoś w imię wolności. Czy powinniśmy otworzyć? Mimo wszystko, może to być jednak błędne myślenie. Może warto by było otworzyć? Spróbujmy, ja, ja już szczerze mówiąc nie wiem. Dzień pięćdziesiąty drugi. Pukanie do drzwi. Żyjemy i mamy trzy wody. Dostaliśmy dwie wody od nich. Zarąbiście. Szkoda, że nie zupy, ale dobra. Zawsze spoko, że chociaż, że chociaż yy, woda. Ktoś wrócił. Dolores wróciła i ma zupy. Co tu się dzieje? Czy my to, czy my damy radę przetrwać? Dzień pięćdziesiąty trzeci. Yy, maska wraca cała. Dwie zupy. I to chyba wszystko. Tak. Odpowiedziano o grupie ocalałych, z którą mieszka. Zdobywanie zapasów to dla nich niełatwa sprawa. Mieszkańcy pustkowia nie są zbyt przyjaźni dla mutantów. Nieznajomy zaproponował nam układ. Jeśli wspomożemy go niewielką ilością naszych zapasów, jego grupa zadba o to, by nasza kolejna ekspedycja przebiegła bezpiecznie. Mamy dużo wody, więc damy tą jedną butelkę wody.
Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Głód, pragnienie, głód. Ok, czyli oni oboje głód i pragnienie Dolores. Proszę bardzo. Dzień pięćdziesiąty piąty. Ted miał dziś dobry dzień. Nagle zdał sobie sprawę, że to tajemnicze coś, co uwierało go w pośladek od tygodni, to klucze od samochodu. Wyciągnął je z tylnej kieszeni i rozmarzył się, wspominając swój ulubiony automobil. Po czym zmartwił się, że, że pewnie zastał mu się silnik. Teraz upiera się, by wyjść i poszukać tej piekielnej machiny. Niech pójdzie. Trudno. Nie ma Teda. Miejmy nadzieję, że wkrótce wróci. Jeśli auto wciąż jest na chodzie, może moglibyśmy po prostu stąd wyjechać. Na naszym progu stoi człowiek, który chce być naszym przyjacielem. Nie dajemy nic na razie. Nic, pierdzielę to. Dzień pięćdziesiąty siódmy. Już myśleliśmy, że czeka nas przyjemny dzionek, a tu nagle boom, inwazja. Jakiś gang domaga się naszej bezwarunkowej kapitulacji i wyjścia z rękoma w górze. W przeciwnym razie pokażą nam, kto tu rządzi. Brzmi to co najmniej niesympatycznie. Co robimy? Wyjdziemy do nich z karabinem. To będzie jednak lipa, bo nas zaatakują. Ja bym w sumie to olał na razie. Czy, czy to coś, czy to coś się stanie, jak ja to oleję? Co ty? Co jest? O fuck, weszli. O fuck. O, dobra. Ciężko walczyliśmy, by odeprzeć atak na nasz schron. No sama, sama Dolores sobie nie poradzi, <laughs> umówmy się. Nie podołaliśmy ciężko uzbrojonym bandytom. Jesteśmy teraz w ich łapach i trudno oczekiwać po tym czegokolwiek dobrego. Naszą jedyną szansą jest to, by raz jeszcze ujrzeć błękit radioaktywnego nieba. Może być wykucie na pamięć elokwentnych próśb o łaskę. Spędziliśmy w schronie pięćdziesiąt osiem dni i to jest koniec, tak? To jest koniec, moi drodzy. Ale i tak udało nam się przeżyć dużo. No i niestety. Ale to i tak jest, to i tak jest dla mnie dużo. No nic, udało nam się przeżyć pięćdziesiąt osiem dni, co i tak jest dobrym wynikiem, bo spodziewałem się tak dwudziestu, maksymalnie trzydziestu dni, a okazało się, że przeżyliśmy prawie sześćdziesiąt. Także moi drodzy, da się przeżyć kwarantannę. Da się przeżyć te dwa tygodnie w domu, także bądźmy solidarni, siedźmy w domu na razie, żebyśmy potem mogli wyjść i, i odetchnąć i spotykać się z wszystkimi, z którymi byś, będziemy chcieli się spotykać na spokojnie, nie martwiąc się, że jakiś wirus nas zaatakuje. Tak za ten odcinek wam dziękuję. Jeżeli wam się spodobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i jeżeli chcecie więcej sixty seconds, to piszcie komentarze. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!